Wonder how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Wonder how should I feel? Creatures lie here, looking through the
Cześć, jesteśmy Żelusie.
Cześć, ja jestem Fistaszek.
A ja jestem Blondie.
Chciałybyśmy w tym filmiku opowiedzieć Wam trochę o sobie.
No więc mamy po 14 lat i chodzimy do gimnazjum, do klasy tanecznej.
We dwie ogólnie przyjaźnimy się od 3 miesięcy.
Może teraz powiemy trochę o naszych zainteresowaniach. No więc ja bardzo lubię tańczyć i śpiewać.
No i mam taki bonus, jak będziecie chcieli, to kiedyś nagramy, jak Blondie śpiewa.
Nie.
Tak?
<laughs>
No więc ja interesuję się tańcem i koszykówką i bardzo lubię gotować.
Zapraszamy na nasz kanał.
No i piszcie w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć na tym kanale.
Więc to chyba wszystko. Żelujcie z nami i cześć!
Cześć!